Litania do Przemienienia Pańskiego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, który będąc Bogiem, z miłości ku nam stałeś się człowiekiem, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś się na górze Tabor, by umocnić wiarę w Twoje bóstwo, zmiłuj się nad nami. Jezu, który w czasie ostatniej wieczerzy przemieniłeś chleb i wino w swoje przenajświętsze ciało i krew, zmiłuj się nad nami. Jezu, który w czasie męki modliłeś się za swoich nieprzyjaciół, zmiłuj się nad nami. Jezu, który dla naszego odkupienia byłeś w czasie męki ranami i sinościami oszpecony, zmiłuj się nad nami. Jezu, uwielbiony po chwalebnym zmartwychwstaniu, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Najświętszej Maryi, Matki Twojej i świętego Józefa, gdy znaleźli Cię w świątyni, w radość, zmiłuj się nad nami. Jezu, który na prośbę Matki swojej przemieniłeś wodę w wino w Kanie Galilejskiej, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Ojca w radość, gdy uzdrowiłeś Jego Syna, zmiłuj się nad nami. Jezu, który w Nain zmarłego syna uradowanej matce wskrzeszonego oddałeś, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przywracałeś słuch głuchym, wzrok ociemniałym, siłę słabym i zdrowie chorym, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przez swą miłość raczyłeś nawrócić serce Marii Magdaleny, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek dziesięciu trędowatych w radość, gdy oczyściłeś ich z trądu, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś trwogę apostołów w spokój, gdy uciszyłeś swym słowem burzę na jeziorze, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś Zacheusza celnika w apostoła czynnej miłości bliźniego, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Marii i Marty w radość, gdy wskrzesiłeś ich brata Łazarza, zmiłuj się nad nami.
Jezu, który jednym spojrzeniem nawróciłeś zapierającego się Ciebie Piotra Apostoła, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Najświętszej Maryi Panny i apostołów w radość, gdy chwalebnie zmartwychwstałeś, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś w radość smutek Marii Magdaleny i innych pobożnych niewiast, gdy ukazałeś się im po swoim zmartwychwstaniu, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek apostołów w radość, gdy obiecałeś im zesłać Ducha Świętego i być z nami aż do końca świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś bojaźń apostołów w odwagę i męstwo, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś Twojego wielkiego prześladowcę Szawła w najgorliwszego i świętego Pawła Apostoła, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie chrześcijańskiej zachowaj nas, Panie. Od zatwardziałości serca zachowaj nas, Panie. Od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli zachowaj nas, Panie. Od zła wszelkiego zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez przemienienie Twoje na górze Tabor Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez ustanowienie Przenajświętszego Sakramentu Ołtarza Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez okrutne męki i śmierć Twoją na krzyżu Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez chwalebne zmartwychwstanie Twoje Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez przyczynę Najświętszej Matki Twojej Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w wierze świętej utwierdzić i zachować raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy zawsze słuchali Twojego głosu, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy wszędzie głosili Twoje miłosierdzie, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy zawsze zgadzali się z Twoją świętą wolą, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy naśladowali Ciebie w cierpliwości i miłości, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy mogli odpokutować za grzechy w tym życiu, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam dopomógł dźwigać krzyże nasze, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś uczynił nasze jarzmo słodkim, a ciężar lekkim, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam dopomógł w pracach i trudach codziennego życia, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam dopomógł wytrwać w dobrym aż do końca, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy pomagali ludziom poznawać i miłować Boga prawdziwego, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. O Jezu, przez cudowne przemienienie Twoje, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, który w chwalebnym przemienieniu Syna Twego jednorodzonego potwierdziłeś tajemnicę wiary świadectwem Ojców Starego Przymierza i wybranych apostołów, a głosem wychodzącym z obłoku objawiłeś swoje w nim upodobanie. Dozwól nam być współuczestnikami i współdziedzicami Jego chwały. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i z Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.